Parkowa wiosna. Patrzą na mnie pnie kasztanów i ich kwiat prosty jak świeca. Piękne rzędy tulipanów, ich kolory Bóg zaleca. W szklarni grzeją się storczyki. Kwiaty męskie im dłej miłości, bo działają jak lubczyki. Wprowadzają w świat zazdrości. Ciężką mową grzmią Chińczycy. Park pomaga im w potrzebie, każdy z nich energię ćwiczy. Znają się na ziemskim niebie, gdzieś wysoko w drzew koronie. Mój przyjaciel słowik śpiewa, a melodia w uszach płonie. Twórczą myślą w snach dojrzewa. Najpiękniejszy krzew wiosenny, swym wróżeniem grzebie w duszy tak jak miłość zawsze zmienny. Kolor bzu swym niebem wzruszy. Tam głęboko w sercu bicia tajemnica wielka leży. Kwiaty bzów wywróżą życia, którym szczęście się na